Na razie.
Witajcie, z tej strony Yordun, a to jest kolejny odcinek z gry Albion. Razem ze mną jest Proterax.
Siemanko.
Ogólnie to tak, ja w- sobie wbiłem tier piąty poza nagraniem, teraz skończyliśmy ten loch, do którego możemy wejść jeszcze raz, co zaraz uczynimy, e, ponieważ wbiliśmy sobie na tier szósty. O, tu. I uznaliśmy, że sobie poekspimy trochę, bo jest, jesteśmy dosyć zapotrzebowani na expa, ponieważ po, za nagraniem postanowiliśmy sobie zapi- się zapisać w wojny frakcji. Wejdźmy już do lochu. Zapi- zapisaliśmy się do, na wojnę frakcji do Thetford i uznaliśmy, że jesteśmy useless, bo mamy za mały tier, żeby z nimi rywalizować. I uznaliśmy, że trzeba podbić większy level.
O, Morgana, dobra.
O Jezu, nie lubię tych piechurów Morganów. Są te książki i te czarownice przyzywają te demony i w ogóle.
Mm. Mhm.
I oprócz tego jeszcze ogólnie jest już piąty odcinek na naszym kanale. Mam piąty tier, no to, to, to znaczy, że najwyższy czas i pora <clears throat> zainwestować trochę społecznie. Pod trzecim odcinkiem się ktoś mnie pytał, czy mi pomóc. Odebrałem to jako chęć pomocy w grze. Co znaczy, że trzeba będzie stworzyć gildię. Jeżeli będzie ktoś chciał dołączyć do mojej gildii, to śmiało dodajcie mnie do znajomych. Wiecie, jaki jest mój nick. Więc nawet w opisie pod filmem wam wrzucę, jaki ja mam nick. Żebyście mogli mnie dodać spokojnie. Mm. W sumie nie. Oho, ten demon, jak ja go nie lubię. W tych przekle...
Hmm.
W ogóle byłeś w przeklętych lochach?
W przeklętym lochu byłem raz chyba, ale dosyć szybko umarłem, bo jakiś chłop mnie najechał.
A, no to ja byłem w, w solowym przeklętym lochu. I skończyłem je tam z trzy razy jakoś. O, uważaj. No, a więc, co za tym idzie, skoro mamy stworzyć gildię, moi drodzy, kochani, no to będę potrzebował waszego wsparcia finansowego, bo jak widzicie, moje zasoby nie są zbyt pokaźne, a żeby założyć gildię, potrzebuję aż miliona monet. Więc przydałoby się jakieś wsparcie. Kurde, się tak skupić muszę.
Mhm.
Bądź co bądź, oni trochę tu biją.
No, a to jest czerwona strefa, pamiętajmy.
No, więc jak zginę, to umrę na śmierć.
A kolejny demon tam idzie.
Uważaj.
Ła! Biją.
Właśnie uważaj, bo oni lubią odrzucać, nie? Dobra, jest coś tam tu jeszcze?
Mm, tak jest. Tam to się wyleczę w międzyczasie.
Dobra, to ja go poklepię, ty się lecz. Wyklepany, zregeneruję sobie manę. No dobra, wracamy. Idziemy dalej. <clears throat> Lecimy. To tak wygląda, wiesz, taki mroczny rycerz z podwójnym ostrzem i taki tank buldożer. O kurde, to będzie ciężkie pomieszczenie.
Razem.
Tak, tu jest skrzynka.
Na wszelki wypadek. No właśnie.
Potwierdzam, tu jest skrzynka.
Tak, tak, wiem, to koniec.
Tak, to jest twój koniec, masz rację. Czekaj, zregeneruję się w razie W.
Mm, tylko tutaj ubierzę kusznika.
Żeby nie tworzyła nam jakiegoś gówna. O kurde.
Tak. Uważaj.
O Boże. Czemu on stawia te pułapki w takich miejscach, że ja nie mogę nic zrobić?
No i jak tylko znikłem z pułapki, to znowu stawia kolejne.
Shit.
Mm.
Dawaj, giń. Udało się. Siódmy tier dostałem.
Co z siódmego tier dostałeś?
Mm, dusza Wszechmistrza. Monet użyj mi. No i dobra. Ogólnie poza nagraniem to... O, kliknij mi F, żeby było szybciej. Poza nagraniem stworzyłem sobie też e, z run. Tam ma artefakt do halabardy. I on jest useless. Po, po pierwsze nie używam halabardy, a po drugie on kosztuje trzysta. Wytłumaczy mi ktoś, czy opłaca się w ogóle inwestować w te runy i artefakty. Mi się wydawało, że te runy są jakieś opłacalne czy coś. Mi się opłaca, że w... okazało się, że jakby w ogóle się nie opłacało ich robić. Po prostu
Czy opłaca się je trzymać, czy lepiej po prostu sprzedać? To jest pytanie.
na pewno to jest mało warte, więc raczej za dużo pożytku z tego nie ma.
Właśnie.
Bardziej mi chodzi o to, czy by opłaca się w ogóle wytwarzać przedmioty z tego, bo nawet na przykład patrzyłem, to moich podwójnych ostrzy tam w ogóle nie ma. Jedyne co tam było to... Ee, czekajcie.
Z mojego drzewka tam był tylko e, ten Klarn, Klarn, Klarentem, Klarentem.
Tak, mówiłeś.
I jakby ja Klarentemem nie gram i ja nie wiem, czy to jest w ogóle opłacalne, żeby inwestować w takie rzeczy. No, ale jak nie chcę grać Klarentemem, no to skoro tylko on jest do enchantowania, albo do wytworzenia go po prostu jest potrzebny ten enchant, nie wiem. Może się tego Klarentema nie da kupić, albo do wytwarzania jest potrzebny.
No kupić to się da, bo to gracze sprzedają, tak?
No, no to na pewno.
Tylko że drogi jest, to pewnie.
Patrząc na to, ile te runy kosztują, to nawet mi się nie wydaje, żeby był aż taki drogi, wiesz?
Mm, no, zależy od którego tieru, ale myślę, że tam może na tym szóstym tierze te sto tysięcy kosztować.
O, od czwartego... Od czwartego tieru się zaczyna. Co ty, jak runa kosztuje trzysta golda, to jak jest sto tysięcy?
No, wiesz, zależy od tieru.
Nie wiem, no piąty to powiedzmy tak z czterdzieści tysięcy. Maksymalnie. Boże, ja małej nie mam, czekajcie. Wojny frakcji. Cotygodniowy raport frakcji. O. Twoje zdobyte punkty frakcji osiemset dziewięćdziesiąt cztery. Twoje zyskanie reputacji we frakcji, koszt utrzymania prestiżu, bla bla. Ilość powaleń przez innych graczy dwa. Tak, zostałem powalony dwa razy. Okej. No i właśnie o to chodzi, że jesteśmy useless i chcemy się podekspić. Żeby brać coś...
Mm. Wróć się te.
No... We dwóch nawet dało radę pokonać bossa jednego z tych frakcji. Tylko trzeba było mieć na to sposób. Oczywiście bez ingerencji...
No i, i zero wrogów.
Bez, bez ingerencji innych graczy oczywiście, nie? Na sposób by dało radę go porobić, ale strasznie ciężko.
I długo.
No i długo. Ale tam długo to palicho. Nie będziesz bił jednego bossa pięć godzin, tylko z piętnaście dwadzieścia minut, nie? Ale zrobisz.
Niby te.
No więc zawsze coś. Czemu oni się tak na- wyzywają na tym czacie? Właśnie ja ci...
No bo... <laughs>
Ja ci nie dokończyłem, bo ja się zapytałem go, czemu jesteś takim toksikiem, nie? A on powiedział, bo gram w Lola.
No. No to powinno wy wystarczająco wyjaśniać.
Ale ja też grałem w Lola, nie jestem taki toksyczny.
Ale już nie grasz.
To się yy, w Mobile Legends na telefonie grałem. Jezu. A na komputerze grałem w Lola tylko samouczek, bo nie wiem czemu, ale mój komputer odmawia mi grania w Lola. Tam jest inne pomieszczenie, więc na pewno będzie skrzynka.
Mhm, patrzę, tam są dalej jakieś demony, zobaczmy, czy...
O shit. O! Nie!
Uważaj!
Dostałem pięćdziesiąt stunów. O nie! On mnie goni! On mnie goni!
A, i zregenerowali sobie fu- H P do fulla.
Trudno, ale ważne, że żyję.
Więc bie- biegnę do ciebie i po prostu poczekajmy.
O, chłopie, ja się obstrałem. Jeszcze ten gościu mnie zaczął gonić. Bo mnie zastunował pajac, nie mogłem uciec, mimo że byłem poza hitboxami, za tą strefą.
Dlatego mówiłem, że te hitboxy na ziemi nie, nie, nie ufaj im.
Dobra, lecimy. Ja wskoczyłem tak, o, na hajla bajla. Poradzę sobie jakoś, nie, nie prawie zginąłem. Jednak to czerwona strefa, nie? Jak już zobaczyłem, że zaraz padnę, to już miałem takie, to jest czerwona strefa.
Znaczy, wiesz, jeszcze póki jeden z nas żyje, to jest w miarę okej, bo możemy zebrać swoje itemy, tak? Ale jak obaj zginiemy, będzie gorzej.
A no, to w sumie racja. Faktycznie, no to jest dwóch, możemy sobie itemy zabrać. Uważaj!
Oj, <laughs> strzela kulami ognia. A, to kanonier.
Ej, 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 ja nie chciałem bossa agrować. Bawię się z nim w kotka i myszkę. Ała! Poczekaj. Wyklepiesz go sam?
Mm, mogę spróbować, na razie mi dużo nie zadał.
Dobra. Dał radę. No widzisz, teraz ty masz większą nagrodę.
Mm. Bo sobie poszedłeś.
Chłopie, ja miałem mniej niż pół H P.
<laughs> Więc... Nie no, dobra, no, ale właśnie o tym mówię, że ty, ja jestem tankiem.
Tu, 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 w prawo. A, to jest tylko balkon.
A, to, to przecież nie, przecież jest ten pokój dodatkowy.
A, słabi byli. No dobra.
No bo H P dużo nie mają, tylko że dużo biją.
Mm, ale kurde, myślałem, że będą strzelać z artylerii.
Nie, ta akurat artyleria jest tylko ozdobna.
Na szczęście. Dobra, poczekaj.
Dobra, czekaj, tutaj mogę stankować chwilę.
Z takim gościem jeszcze nie walczyłem.
Eee, też nie.
Wygląda niebezpiecznie. Nie wygląda, jakby miał enchantowaną broń. Zregeneruj sobie H P. Ile on ma H P? pięć tysięcy. E, to mało.
I wolny jest. O, ale sierp.
Ło!
Wow, wow. Te hitboxy. Nie mogę ufać tym hitboxom.
Ty, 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 patrz na te sierpy.
Wiem, widzę, przecież mówiłem.
Ale ich są teraz dwa. Udało się.
O, dostałem mapa lochów Wszechmistrza.
E, otwórz tą mapę. To chyba wyznacza ci nową, e, nowy ten, loch. Z zwiększoną ilością lutu chyba.
Yy, żeby odkryć ukryte wejście.
Użyj.
Mapa zostanie zużyta.
Użyj.
Yy, mapa nie wskazuje nic w tym obszarze.
Tu musimy wyjść z lochu.
Co? Cóż tutaj?
O!
To to. Mm. Tylko czekaj, bo muszę... Ej, nie mogę wejść, bo mnie biją. Czemu weszedłeś od razu?
Hm.
Dobra, lecimy.
Po tym lochu będziemy kończyć odcinek.
Ta, tier siódmy, lecimy.
Siódmy?
No tak, była mapa z tier siódmego. Mm, więc to trzeba uważać.
O kurde.
Mm.
Mm. Zajmiemy się kobietkami najpierw. Okej.
Spierdzielam.
Uważaj! Ty!
Spierdzielam.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, ja, ja powinienem go... Biłem.
Eee... Ja bym się wycofał, bo jest za dużo zagrowanych potworów.
Mówisz?
No.
Można by. A.
Czekaj, spróbuję.
Dobra, czekaj, ucieknę trochę sobie.
Ja się cofnąłem. Znaczy poszedłem troszkę do przodu, się schowałem w lochu.
Tam ki kilku zabiłem jeszcze, wycofując się.
No ja zabiłem dwóch tam. Dobra. Bije misia.
Dobra, ja go biję.
Oj. O kurde, już dostałem.
Ła!
Już dostałem na papę na dzień dobry. Dobra, dobra. Idzie dobrze. Mm, biję go wszystkim, co mam, nie?
No ja też.
O, o. Jak będzie się kręcił, uciekaj. Uciekaj.
Takie sprint użyję. No.
Bo jak będzie się kręcił, to trzeba spierdzielać. Bo nie ma na to kontry. Udało się.
No. Co tu mamy?
Dostałeś więcej ode mnie.
Eee.
Ale dupy nie urywa, nie?
Mm, specjalnie co dużo nie ma.
Jak na bossa, który miał sześć tysięcy, to tak.
To nawet nie był, był boss ostatni, tak. Co ciekawe, ile będzie miał H P.
Ale może mieć mniej przecież. Na tierze piątym miał z sześć siedem tysięcy boss y, ten poboczny, a ostatni miał z cztery.
No tak, no. No zależy, czy będzie mag, czy nie.
Magowie są łatwi dla pokona-, do pokonania dla mnie, bo jestem na blisko.
No tak, no bo mają mniej H P generalnie.
No i jestem na blisko. I znowu many nie mam.
Boże, ile on ma H P? Ło, nie! Ała.
Ojoj, te małe też mogą używać obszarowych.
Zabiję te małe.
Zabij. Bardzo dobrze.
Już leżą. Ale prawie też leżę.
To nie było przyjemne.
A mi się mana też regeneruje podczas używania tego.
Mm.
Dobra. Te małe żywiołaki trzeba zabijać na początek, bo mimo że mają mniejszy obszar działania, to jednak bolą. Walić buffa. Tu... O nie!
Oj! O, żyjesz. Żyjesz, to chyba tylko P V P jest śmiertelne.
Ale ja nie mogę się w tym ruszyć w ogóle. To mi zabrało całe H P, chłopie.
Ty, dobrze. Żyjesz, nic ci nie jest.
Ja nawet monet nie straciłem. Ale nie, uważaj na te pioruny, bo jak wcześniej miałem mnie wyjebane.
Wiem, one są straszne.
Teraz to mi zawalił za pół, za całe H P. I tak jest. Ała! Pół H P mi walnął. Ty, uważaj. Chłop...
No...
Chłop mi tysiąc H P zabrał. To jest powalone, poczekaj. Ile on ma H P w ogóle?
To jest finalny? sześć dwieście. To jest finalny boss w ogóle, czy...
Nie, to było przejście dalej.
To skrzynki nie ma.
Jest.
Gdzie? Nie mogę...
Za nim.
A, dobra, to jest przejście dalej. Dobra.
No bij go!
No wiem.
Nie, bo mi postać nie chciała go bić. A jak nam łupnie, to pewnie za dwa tysiące. Zostanie mi trzydzieści trzy H P i będę uciekał. Dobra.
Nie, to jest mini boss, bo działają na niego stuny.
No tak, tak.
Wyciekaj. Kręciołek.
Bo nie było nawet tego e, znaczka, że to jest boss. Jak chodziliśmy.
Dało radę. Uuu. dziesięć poziomu czwartego. Tylko szkoda, że czwartego, bo to jest gówniany.
Ja dostałem siedem.
I monety cztery.
Ja dostałem sześć monet. Ten wiejer i... I nie wiem w sumie co lepsze.
Też nie wiem. Dużo tego H P. Adaś dobrze przyjmuje na twarz to.
Hmm.
Tak.
Wtedy kiedy mogę. Lubię przyjmować.
<laughs> Jak to w ogóle brzmi? <laughs> Adaś lubi przyjmować na twarz.
Hmm.
No kiedy mogę, to przyjmuję.
Brzmi jak... Brzmi jak brzmi. Zawsze tak jest z grami, że to wszystko inaczej brzmi, jak się nie, nie jest graczem.
Hmm. <laughs> Adaś lubi przyjmować na twarz. No jak mogę, to przyjmuję, nie? No cóż, Adasiu, jak jesteś masochistą, jest mi do tego. Niech cię YouTube osądzi. Przynajmniej nie jesteś pedofilem. Jak Stewart malutki. Co mi dropło?
O, boss.
Tomisko adepta. Wartość szesnaście tysięcy. O, fajnie.
Atos znowu, ten gruby.
Mm. A jest z kimś?
Nie, on sam. Tylko że on, jak, jak, no, jak dostaniesz tym kamieniem, to będzie słabo.
A kamieniem akurat łatwo uniknąć. Kamień akurat łatwo uniknąć. osiem, dziewięć tysięcy H P ma. Cóż, pożeśmy... O!
Widzisz? <laughs> Mówiłem!
Nie, bo zapa- zapatrzyłem się. Akurat... Mm, prawie pokonaliśmy bossa, co miał trzydzieści tysięcy, więc damy radę. Manę se zregeneruj, Dawidku. Bardzo ładnie. I czemu na mnie? Oła. Ała.
Uciekaj!
A ja muszę opuścić walkę. Żeby się zregenerować.
Opuść.
Nie mogę. Chyba. Mam jeden H P.
Dobra, muszę puścić pomieszczenie chyba. O, albo? No.
Już go dobiję.
<laughs> Ostateczny cios zadałem. Eee, gówno w sumie.
I tak dostałeś więcej ode mnie, scam!
No w sumie, dobra, to byłoby na tyle w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku. Razem ze mną był Proterex.
Na razie.
Buj, buj.